Już po raz 13. Polska Izba Ekologii nagrodziła najlepsze przedsiębiorstwa, organizacje pozarządowe, samorządy i instytucje państwowe za działania na rzecz ochrony środowiska.
Obchodzimy 25-lecie przemian społeczno-ustrojowych, gospodarczych i na tym tle 15 lat Izby, 13 lat Ekolaurów skłania do postawienia pytania, co nam się udało, co jeszcze przed nami. Jeśli sięgnąć pamięcią wstecz, to można powiedzieć, że Polska dokonała w wielu dziedzinach imponującego postępu, w tym wszyscy są zgodni, że chyba największego w dziedzinie ochrony środowiska. Jeśli przypomnimy sobie stan środowiska 20-25 lat temu, a dzisiaj zarówno w ochronie powietrza, w gospodarce wodno-ściekowej, w gospodarce odpadami, no to nastąpił imponujący postęp. Dzisiaj powiem nieskromnie, że skromny udział w tym postępie ma Polska Izba Ekologii ze swoimi sztandarowymi przedsięwzięciami jak Gazeta Ekologia, jak Ekolaury, jak wiele szkoleń, seminariów, zespół ekspertów, który działa przy Polskiej Izbie Ekologii i z planami, które są na przyszłość. A do zrobienia jeszcze jest wiele, zarówno z punktu widzenia tego, co musimy zrobić, aby wykonać normy i standardy unijne, ale również z punktu widzenia chociażby wykorzystania środków unijnych na lata 2014-2020. I tutaj trzeba dokonać dalszego postępu w gospodarce odpadami, coś się ruszyło w ostatnim czasie, dotrzymać standardów w ochronie powietrza, w walce z hałasem, zmierzyć się z ogromnym problemem terenów poprzemysłowych, pogórniczych, a więc jest co robić. Polska Izba Ekologii na miarę skromnych sił, możliwości, środków będzie w tym uczestniczyć. Dzisiaj traktujemy to spotkanie jako pewnego rodzaju święto środowiska, czas na refleksję i na wyróżnienie tych wszystkich, którzy w tym 25-15-leciu brali szczególnie aktywny udział.
W tym roku kapituła konkursu przyznała 17 ekolaurów oraz 7 wyróżnień. W gronie laureatów Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze, jak mało kto dba, aby obiekty PTTK były wzorem pod względem ekologii.
Staramy się. Wyróżnienie ubiegłoroczne właśnie otrzymaliśmy za prowadzenie pewnego projektu w Sudetach. Było to wyróżnienie za działania w dziedzinie ochrony powietrza, ale to jest szerokie spektrum rozmaitych innych poczynań realizowanych ze środków własnych, również ze środków narodowych, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, funduszów regionalnych, jak również ze środków europejskich, gdzie korzystając właśnie z tego wsparcia finansowego realizujemy rozmaite działania służące poprawieniu komfortu właściwie i energetycznego tych schronisk. To są nowe źródła energii, sprawy związane z modernizacją czy budową wręcz od podstaw oczyszczalni ścieków ekologicznych, to co jest teraz modne, segregacja odpadów, zarządzanie wodą, oszczędne gospodarowanie energią. Bardzo wiele się pozmieniało i tymi różnymi projektami została objęta bardzo duża część schronisk. Ja myślę, że ci, którzy wędrują nie tylko po górach, bo to są również obiekty na przykład na Mazurach, doceniają to, zauważają, widzą, że ten standard jest zdecydowanie inny i nie mamy się czego powstydzić. Porównując standard niektórych naszych obiektów na przykład z obiektami alpejskimi, to my tutaj mamy więcej do zaoferowania, ba, to nie jest kryptoreklama, ale <laughs> myślę, że za ceny nieporównywalnie mniejsze niż to jest tam i turyści to coraz bardziej sobie cenią, doceniają. Również turyści zagraniczni, którzy mają tą możliwość porównania standardu świadczonego przez te obiekty właśnie alpejskie i również nasze.
Grona dołączy kolejnych 24 laureatów.
Galę prowadziła Beata Smaga-Sejbot.
Jak nie kochać jesieni, jej babiego lata, liści niesionych wiatrem w rytm deszczu tańczących, ptaków, co przed podróżą na drzewach usiadły, czekając na swych braci za morze lecących. Jak nie kochać jesieni, jej barw purpurowych, szarych, żółtych, czerwonych, srebrnych, szczerozłotych, gdy białą mgłą otuli zachodzący księżyc, kojąc w słabym sercu codzienne zgryzoty. Proszę Państwa, tym poetyckim akcentem Tadeusza Wywrockiego tym razem rozpoczynamy najważniejszą część dzisiejszej uroczystości, wręczanie nagród i wyróżnień w konkursie o Ekolaury Polskiej Izby Ekologii 2014.
W kategorii gospodarka wodno-ściekowa kapituła przyznała jedno wyróżnienie i dwa ekolaury. A kto otrzymuje wyróżnienie? O tym poinformuje nas pan przewodniczący Rady Polskiej Izby Ekologii.
Dla Krośnieńskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowo-Kanalizacyjnego spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
A wyróżnienie odbierze prezes zarządu pan Aleksander Kozłowski. Wielkie brawa. Wyróżnienie za uporządkowanie gospodarki ściekowej w aglomeracji Krosno-Odrzańskie, etap pierwszy. Pierwotny zakres projektu obejmował budowę kanalizacji sanitarnej o długości 33 km, dzięki czemu dostęp do sieci do końca przyszłego roku uzyska 3,5 tysiąca mieszkańców gminy. Całkowita wartość projektu wyniosła ponad 55 milionów złotych, z czego unijna dotacja to 65% wartości. Pora na najwyższe nagrody w tej kategorii. Komu przyznano pierwszy ekolaur?
Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Szanowni Państwo, nagrodę odbierze ekolaur Polskiej Izby Ekologii pan Piotr Niemiec, prezes zarządu, dyrektor naczelny spółki. Ekolaur za poprawę gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Zabrze. W ramach unijnego projektu na terenie Zabrza wykonano m.in. 127 km kanalizacji sanitarnej, 101 km kanalizacji deszczowej, 76 km sieci wodociągowej rozdzielczej oraz przebudowano oczyszczalnię ścieków w Śródmieście. Dzięki temu spółka pozyskała koncesję na wytwarzanie energii elektrycznej do 2019 roku. I kolejny, drugi ekolaur.
Gmina Mogielnica.
A nagrodę odbierze burmistrz gminy i miasta Mogielnica dr Sławomir Chmielewski. Ekolaur za modernizację oczyszczalni ścieków i budowę kanału sanitarnego Mogielnica Kozietuły Nowe. Dzięki rozbudowie i modernizacji oczyszczalni zapewniono właściwe funkcjonowanie gospodarki ściekowej, uzyskano wymaganą jakość ścieków oczyszczonych oraz spełniono wymagania dotyczące zagospodarowania odpadów. Oczyszczalnia wyposażona została w urządzenia automatyki i sterowania zapewniające stabilny przebieg procesów oczyszczania. Kolejna, druga kategoria to ochrona powierzchni ziemi, gospodarka odpadami, w której kapituła przyznała wyróżnienie i dwa ekolaury. Komu przyznano wyróżnienie?
KGHM Metraco spółka akcyjna.
A wyróżnienie odbierze pan Włodzimierz Bem, dyrektor oddziału produkcji kruszyw KGHM Metraco. Wyróżnienie za produkcję kruszyw KGHM Metraco jako przykładu efektywnego zagospodarowania odpadów przemysłowych z hut. Spółka to firma produkcyjno-handlowa z Legnicy, należąca do grupy kapitałowej KGHM Polska Miedź S.A. Kto w tej kategorii otrzymuje pierwszy ekolaur, panie przewodniczący?
Katowicki Holding Węglowy Spółka Akcyjna.
Proszę Państwa, a Ekolaur odbiorą pan Tadeusz Skotnicki, wiceprezes Zarządu do Spraw Pracy oraz pani Urszula Mieszczak, główny inżynier do spraw ochrony środowiska. Ekolaur za rekultywację, zagospodarowanie terenów przekształconych działalnością górniczą w kopalniach KGHW wraz z zabudową i uruchomieniem linii technologicznej przeróbki skały płonnej na kruszywa certyfikowane w kopalni Wujek. Prowadzona od lat rekultywacja przyczynia się do przywrócenia wartości użytkowej terenów oraz do zagospodarowania odpadów wydobywczych. Prace rekultywacyjne prowadzone były już w kopalniach Mysłowice Wesoła, Wujek, Murcki Staszic, Wieczorek oraz Kazimierz Juliusz. Łączna powierzchnia dotychczas zrekultywowanych obszarów wynosi 157 hektarów, w tym na terenie Katowic aż 78 hektarów.
Sita Starol Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
A Ekolaur w tej kategorii odbierze pan Piotr Bordoszewski, prezes zarządu spółki Sita Starol. Wielkie brawa. Ekolaur za instalację Biokom do biologicznego przetwarzania odpadów w bioreaktorach foliowych. Firma od lat działa na rynku gospodarki odpadami, wspiera i wdraża innowacyjne rozwiązania technologiczne, zarówno w zakresie mechanicznego, jak i biologicznego przetwarzania odpadów. Zastosowana technologia Biokom jest systemem zamkniętym z wymuszonym napowietrzaniem wsadu oraz oczyszczaniem powietrza podprocesowego. Wielkie brawa, proszę Państwa. A przed nami kolejna trzecia kategoria – ochrona powietrza. Kapituła Ekolaurów przyznała w tej kategorii także jedno wyróżnienie i dwa ekolaury. A kto otrzymuje wyróżnienie, panie przewodniczący?
Polski Koks Spółka Akcyjna.
A wyróżnienie odbierze pani Grażyna Bula, wiceprezes zarządu do spraw ekonomicznych. Wyróżnienie za zakład produkcji kompozytowych paliw stałych. Polski Koks S.A. należy do grupy kapitałowej Jastrzębskiej Spółki Węglowej. To jeden z największych światowych eksporterów koksu. W tym roku Polski Koks oddał do użytku wybudowany kosztem 20 milionów złotych przy wsparciu finansowym Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska zakład produkcji kompozytowych paliw stałych. Czas na ekolaury w kategorii ochrona powietrza. Kto jest pierwszym laureatem nagrody?
Kompania Węglowa Spółka Akcyjna.
A nagrodę odbierze kierownik zespołu ochrony środowiska pan Klaudiusz Szczurek. Ekolaur za działania w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych. Kompania Węglowa S.A. jako przedsiębiorstwo świadome swego wpływu na otoczenie realizuje wieloletni program w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych. Działania w tym zakresie skupiają się przede wszystkim na zwiększeniu ilości ujmowanego metanu Przez kopalniane stacje odmetanowania oraz jego gospodarczym wykorzystaniu. Docelowo w efekcie realizacji przedsięwzięcia we wszystkich kopalniach prowadzących odmetanowanie ujmowany metan przesyłany będzie na powierzchnię i zagospodarowywany. A kto w tej kategorii otrzymuje kolejny Ekolaur?
Tauron Ciepło Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Ekolaur odbierze pan Henryk Borczyk, prezes zarządu. Wielkie brawa. Ekolaur za przebudowę kotła fluidalnego bloku BC35 wraz z budową instalacji podawania biomasy. Spółka Tauron Ciepło powstała w 2011 roku i jest jednym z największych przedsiębiorstw ciepłowniczych w Polsce i Europie. Od samego początku spółka działa w zgodzie z przyjętą strategią zrównoważonego rozwoju, stawiając na nowoczesne źródła wytwarzania, technologie zapewniające bezpieczeństwo dostaw ciepła, wysoki standard obsługi klienta, a także troskę o środowisko naturalne. I wielkie brawa i wielkie gratulacje. Ekoprodukt Zielone Technologie. Do kogo powędruje wyróżnienie?
Przedsiębiorstwo Wdrożeń Techniki Kotłowej Termotech Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
A wyróżnienie odbiorą pan Edmund Itkowiak, prezes zarządu, oraz pan Adam Śpiewanek, dyrektor generalny. Wyróżnienie za ekologiczny stalowy kocioł grzewczy wysokiej klasy energetycznej według najnowszej normy w zakresie emisji spalin i bezpieczeństwa użytkowania. Podstawowym produktem firmy są właśnie ekologiczne kotły CO na paliwa stałe oraz palniki wytwarzane na bazie własnych opatentowanych rozwiązań. Proszę Państwa, pora na najwyższą nagrodę w tej kategorii, komu przyznano jeden z ekolaurów.
Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe Nadleśnictwo Kluczbork.
A ekolaur odbierze pan Paweł Pypłacz, nadleśniczy. Ekolaur za budowę przechowalni i modernizację istniejącego budynku wyłuszczarni nasion w Lasowicach Małych. Lasy Nadleśnictwa Kluczbork położone są na terenie województwa opolskiego. W latach 2009-2011 przeprowadziło rozbudowę i modernizację wyłuszczarni nasion w Lasowicach Małych. I czas na drugi ekolaur w tej dziedzinie, Ekoprodukt Zielone Technologie.
Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Defro Robert Dziubeła.
A ekolaur Polskiej Izby Ekologii odbierze pan Rafał Kupisz, asystent zarządu. Ekolaur za kocioł zgazowujący drewno Defro HG. Firma Defro to największa w Polsce firma produkująca kotły CO na paliwa stałe z siedzibą w Rudzie Strawczyńskiej. Posiada niezbędną bazę projektowo-konstrukcyjną i produkcyjną. Jej priorytet to innowacyjne rozwiązania w dziedzinie techniki grzewczej skorelowane z zaawansowaną technologią produkcji i nowoczesną stylistyką.
Proszę Państwa, i pamiątkowa fotografia, gdyż to już wszyscy wyróżnieni i laureaci w kategorii Ekoprodukt Zielone Technologie. Edukacja ekologiczna. Kapituła przyznała w tej kategorii tylko jedno wyróżnienie i dwa ekolaury. Kto zostanie uhonorowany wyróżnieniem? Panie Przewodniczący, bardzo proszę.
Dress for Success Poland.
Wyróżnienie odbierze dyrektor pani Dorota Stasikowska-Woźniak. Serdecznie zapraszamy. Wyróżnienie dla Dress for Success Poland, strój dla sukcesu, za spotkania, warsztaty i publikacje ekologiczne skierowane do kobiet, beneficjentek i wolontariuszy Dress for Success Poland. To światowa organizacja wspierająca kobiety. Polską filię 5 lat temu założyła i od początku prowadzi pani Dorota Stasikowska-Woźniak. Ideą organizacji jest pomaganie kobietom pozostającym bez pracy, wzmacnianie ich ekonomicznej niezależności, zmiana świadomości oraz wspieranie we wszystkich działaniach. Proszę Państwa, pora na ekolaury w tej kategorii. Komu kapituła przyznała pierwszy ekolaur?
Urząd Miasta Bydgoszcz.
A ekolaur odbierze pan Grzegorz Boroń, zastępca dyrektora Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Ekolaur za budowę Centrum Demonstracyjnego Odnawialnych Źródeł Energii przy Zespole Szkół Mechanicznych nr 2 w Bydgoszczy. Bydgoszcz od 5 lat wdraża programy ukierunkowane na poprawę efektywności energetycznej, promocję odnawialnych źródeł energii i ograniczenie emisji. Między innymi plan ochrony klimatu i adaptacji do skutków zmian klimatu oraz plan działań na rzecz zrównoważonej energii. W 2012 roku Bydgoszcz rozpoczęła międzynarodowy projekt unijny, w ramach którego powstało Centrum Demonstracyjne Odnawialnych Źródeł Energii przy Zespole Szkół Mechanicznych jako otwarte laboratorium w technologii pasywnej, które mogą zwiedzać wszyscy mieszkańcy.
Polski System Recyklingu, Organizacja Odzysku Spółka Akcyjna.
A Ekolaur odbierze pan Ryszard Wójcik, prezes zarządu. Proszę Państwa, Ekolaur za publiczne kampanie edukacyjne w trosce o naturę. W trosce o naturę to kompleksowy projekt edukacji ekologicznej z zakresu selektywnej zbiórki i zagospodarowania odpadów. To akcje edukacyjne dla najmłodszych organizowane w całej Polsce oraz profesjonalne szkolenia z zakresu gospodarki odpadami. W trosce o naturę to również znak graficzny umieszczany przez klientów organizacji na milionach opakowań w Polsce. I bardzo prosimy o pamiątkowe zbiorowe zdjęcie dla wszystkich wyróżnionych i laureatów w tej kategorii, kategorii edukacja ekologiczna.
Energooszczędność, efektywność energetyczna. Kapitał przyznała w tej kategorii tylko jeden ekolaur, a kto zostanie nim uhonorowany? Bardzo proszę.
Katowicka Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Ekolaur odbierze prezes spółdzielni, pani Krystyna Piasecka. Serdecznie zapraszamy. To jedna z najstarszych na Śląsku oraz jedna z największych w kraju spółdzielni mieszkaniowych. Wybudowała ponad 500 budynków mieszkalnych, w tym superjednostkę, tak zwane niebieskie bloki oraz 24-piętrowe gwiazdy. Obecnie jest nowoczesną i przyjazną ludziom spółdzielnią z całkowicie ocieplonymi i opomiarowanymi zasobami. Stosuje nowoczesne technologie i rozwiązania, dzięki którym m.in. roczne zużycie ciepła w ciągu ostatnich 15 lat zmniejszyło się we wszystkich budynkach prawie trzykrotnie. Ochrona przyrody. Kapituła Ekolaurów przyznała w tej dziedzinie dwa wyróżnienia i jeden ekolaur. Kto otrzymuje pierwsze wyróżnienie? Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Zawadzkie.
A wyróżnienie odbierze pan magister inżynier Zdzisław Siewiera, nadleśniczy Nadleśnictwa Zawadzkie. Wyróżnienie za budowę zbiornika retencyjnego Regolowiec w Leśnictwie Haraszowskie. Nadleśnictwo Zawadzkie wchodzi w skład Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Katowicach. Zbiornik wodny Regolowiec pełni funkcję przeciwpowodziową i ochronną przed erozją wodną. Pozytywnie wpływa na kształtowanie bilansu wodnego terenów leśnych oraz powoduje zatrzymanie odpływających wód na dłuższy czas. Zbiornik wraz z wyspą o powierzchni 23 arów stał się enklawą flory i fauny wodnej oraz ozdobą krajobrazu. Ponadto ważnym siedliskiem zimorodka i wydry, które w pobliżu mają swoje miejsca żerowania. Panie przewodniczący, kto otrzymuje drugie wyróżnienie w tej kategorii?
Również Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Parczew.
A wyróżnienie to odbierze pan Piotr Pniak, zastępca nadleśniczego. Wyróżnienie za tradycyjne bartnictwo w Lasach Parczewskich. Pomysł przywrócenia bartnictwa narodził się w 2012 roku. Po uzyskaniu stosownych pozwoleń z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w rezerwacie przyrody Lasy Parczewskie wykonano 3 barcie. Rok później jedna z nich została zasiedlona przez rój dzikich pszczół, które z powodzeniem przezimowały w naturalnych warunkach. Rój jest w dobrej kondycji i stale się powiększa. Istnieje duże prawdopodobieństwo zasiedlenia kolejnych barci. Panie przewodniczący, do kogo w tej kategorii powędruje Ekolaur?
Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu.
A Ekolaur odbierze pan Mirosław Purzycki, prezes zarządu. Proszę Państwa, Ekolaur za restytucję jesiotra ostronosego. Przywrócenie gatunku, który wyginął w polskich rzekach, dla polskiej ichtiofauny jest bezcenne. Działania te, proszę Państwa, można porównać do udanej reintrodukcji żubra w Puszczy Białowieskiej. To proces długotrwały i kosztowny, ale możliwy dzięki dotacjom Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, Wojewódzkiego Funduszu w Toruniu i Ekofunduszu. W wybudowanym ośrodku wylęgu i podchowu jesiotra ostronosego tworzone jest stado tarlakowe, co w przyszłości pozwoli dochować się własnego materiału zarybieniowego, a tym samym obniżyć koszty restytucji tego gatunku. Proszę Państwa, zbiorowa fotografia dla wyróżnionych i laureatów w tej kategorii. Proszę Państwa, przedostatnia kategoria to gmina przyjazna środowisku. W tej kategorii kapituła przyznała tylko jeden ekolaur. Bardzo proszę.
Dla gminy Gorzyce.
A ekolaur odbierze pani Izolda Gajowska, kierownik referatu gospodarki komunalnej. Ekolaur za zieloną i przyjazną gminę. Gmina Gorzyce usytuowana jest w południowej części województwa śląskiego. Jest największą terytorialnie gminą powiatu wodzisławskiego. W jej skład wchodzi 12 sołectw. Liczne akweny i kompleksy leśne powodują, że gmina stanowi część tak zwanego Zielonego Śląska. Od wielu lat propaguje wśród mieszkańców wszelkiego rodzaju działania ekologiczne oraz wspomaga ich w dążeniu do wspólnego osiągnięcia wymiernych efektów w przyszłości z zakresu szeroko rozumianej ochrony środowiska. Bardzo dziękujemy i gratulujemy. I przed nami, proszę Państwa, ostatnia kategoria. Całokształt działalności na rzecz ochrony środowiska. Tutaj kapituła postanowiła przyznać aż 4 ekolaury. Kto nagrodzony został pierwszym z nich? Bardzo proszę.
Instytut Ekologii Terenów Uprzemysłowionych.
A ekolaur odbierze pan Jan Skowronek, dyrektor Instytutu. Proszę Państwa, ekolaur za działania na rzecz nowoczesnej ochrony środowiska, badania Instytutu katalizatorem nowoczesnego zarządzania ochroną środowiska. Instytut od 40 lat zajmuje się przyczynami i skutkami zanieczyszczenia środowiska oraz możliwościami odnowy jego zasobów. Jego działalność pozwoliła na zbudowanie w regionie podstaw systemu zarządzania jakością środowiska oraz systemu kontroli jakości środowiska. Ponadto na rozwój technologii zmniejszania emisji zanieczyszczeń oraz procedury oceny oddziaływania na środowisko na poziomie krajowym. Instytut współpracuje z ponad setką jednostek zagranicznych, głównie z Europy i Stanów Zjednoczonych. Obecnie rewitalizacja terenów poprzemysłowych i zurbanizowanych to jego priorytetowe działanie w kraju oraz Unii Europejskiej.
Haldex Spółka Akcyjna.
Ekolaur odbierze pan Tadeusz Koperski, prezes zarządu. Ekolaur Za 55 lat działalności na rzecz ochrony środowiska nadrzędnym zadaniem spółki jest przeciwdziałanie negatywnemu oddziaływaniu przemysłu węglowego poprzez likwidację uciążliwości odpadów wydobywczych powstających przy produkcji węgla kamiennego. Dzięki działalności spółki Haldex zmniejszana jest ilość odpadów, które z bieżącej produkcji trafiłyby na składowiska. Zmniejszana jest też ilość starych hałd przy jednoczesnej ochronie cennych zasobów naturalnych kopalin, jak piaski czy żwiry. EU. I trzeci ekolaur. Kto jest laureatem, panie przewodniczący?
Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego.
A ekolaur, drodzy państwo, odbierze prezes zarządu, pan Roman Bargieł. Ekolaur za całokształt działalności podejmowanej na rzecz ochrony środowiska. Działania podejmowane przez Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze od dziesięcioleci służą upowszechnianiu i utrwalaniu w świadomości społecznej przekonania o konieczności ochrony przyrody i jej znaczenia dla turystyki. Działania związane z edukacją ekologiczną podejmuje w ramach własnych programów, w których corocznie uczestniczy około 800 tysięcy osób. Wśród nich ogólnopolskie akcje U źródeł rzek, Sadzimy las oraz edukacja ekologiczna na szlakach turystycznych. Ekolaur dla Zarządu Głównego PTTK. I ostatni, czwarty Ekolaur. Kto jest laureatem?
Zakład Energetyki Cieplnej Spółka Akcyjna.
Proszę Państwa, i znowu zapraszamy panią Longinę Kugiel, prezesa zarządu. Ekolaur tym razem za proekologiczną działalność w ostatnich latach. Zakłady energetyki cieplnej na przestrzeni lat przyczyniły się do wdrożenia standardów ochrony środowiska w trudnych uwarunkowaniach kilkunastu rozproszonych ciepłowni i elektrociepłowni zgrupowanych w 4 gminach województwa śląskiego. Wielkie brawa, pamiątkowe zdjęcie.
Bardzo się cieszymy z tego, że jury konkursowe doceniło i spostrzegło działalność jednego z największych stowarzyszeń w Polsce, które u swoich początków w statucie Towarzystwa Tatrzańskiego miało zapisane właśnie odniesienie do ochrony przyrody. Przez te kilkadziesiąt lat, właściwie ponad 140 tej tradycji już jest naszym udziałem, bardzo wiele się zmieniło, ale ta troska o przyrodę na turystycznych szlakach, w obiektach, które towarzystwo prowadzi, jak również działania edukacyjne cały czas jest w tych naszych działaniach aktualne. Zmieniają się formy pracy i przekonywania do tego, że trzeba o środowisko dbać, jest może teraz troszeczkę łatwiejsze. Pewne rzeczy odbywają się pod bardziej modnymi hasłami, ale te idee, które legły u podstaw działania towarzystwa, no nadal są aktualne, nadal są niezmienne. W tym roku turystyka łączy pokolenia, to jest takie hasło przewodnie bardzo się jak gdyby sprawdzające, pokazujące to jednoczenie się ludzi wokół fajnych, ciekawych, interesujących projektów, pomysłów turystycznych. W przyszłym roku będziemy zapraszali do wspólnego wędrowania i kontynuowali te imprezy, które wcześniej Sprawdziły się, tak jak w tym roku było takie spotkanie pod hasłem turystycznej sztafety, gdzie w tej sztafecie pokoleń wędrowało jednego dnia ponad 14 tysięcy osób, chwaląc sobie właśnie ten pomysł i dopytując się, czy będziemy go kontynuowali. Oczywiście tym wędrówkom towarzyszą również dodatkowe jak gdyby elementy. Zachęcamy do zdobywania rozmaitych odznak turystycznych, też poświęconych przyrodzie. Jest taka interesująca odznaka turysta przyrodnik, adresowana do wszystkich zainteresowanych wędrowaniem, zwiedzaniem, podziwianiem obiektów przyrodniczych. Oczywiście największą popularnością cieszy się ona wśród najmłodszych turystów, ale jak ktoś rozpocznie jej zdobywanie, to później kontynuuje i bardzo wielu jest zdobywców, którzy osiągnęli również te najwyższe stopnie.
Wspólne zdjęcie laureatów zakończyło uroczystą galę Polskiej Izby Ekologii w Teatrze Rialto w Katowicach.